Witam serdecznie widzów, słuchaczy, czytelników Forex Klubu. 9 grudnia 2019 roku. Piotr z tej strony się kłania. Poniedziałek, początek tygodnia i to prawdopodobnie ostatni tak ciekawy tydzień w tym roku. Generalnie rzecz biorąc, o ile jeszcze w dniu dzisiejszym w miarę spokojnie, jeśli chodzi o kalendarz, o tyle od jutra kwestia produkcji przemysłowej z Wielkiej Brytanii, kwestia indeksu ZEW z Niemiec w czasie sesji w Londynie. W środę to już prawdziwe fajerwerki, między innymi inflacja po stronie konsumentów ze Stanów Zjednoczonych, no i oczywiście decyzja rezerwy federalnej wieczorem. Natomiast to jeszcze nie koniec fajerwerków, bo jeśli chodzi o banki centralne, to upodobały sobie końcówkę roku, połowę grudnia. W czwartek mamy szwajcarski bank centralny i oczywiście Europejski Bank Centralny, a w piątek tydzień zakończymy sprzedażą detaliczną ze Stanów Zjednoczonych. Pytanie, czy ktoś jeszcze w piątek będzie na tą sprzedaż detaliczną ze Stanów Zjednoczonych spoglądał. No taka jest prawda. Co za nami? Za nami payrollsy i <laughs> no nie potrafię powiedzieć, tak? Kto wyczarował i wyciągnął z kapelusza te payrollsy. <laughs> No dobre, no nie ma dyskusji. No i koniec, tak? Przypominam tylko, że w tym samym tygodniu, gdzie payrollsy kończyły tydzień, mieliśmy na początku tygodnia też dane z kapelusza z Chin, tak? A może na tym polegają rozmowy pomiędzy Chinami i Stanami Zjednoczonymi, jeśli chodzi o tą wojenkę handlową. A to drogi Donaldzie, wydrukuj tam dane w piątek sobie dobre, żeby ci giełda nie spadła. A drogi Xi, ty sobie też tam wydrukuj. <laughs> Anyway, mimo wszystko te dane doprowadziły do umocnienia dolara względem euro i tutaj akurat ten scenariusz, generalnie rzecz biorąc, przewidywaliśmy sobie. No i z czym my mamy do czynienia, jeśli chodzi o euro-dolara na początku tygodnia? No bo generalnie rzecz biorąc, teoretycznie powinniśmy kontynuować. Zacznijmy w takim razie od spadków, tak? Czyli jeśli zgodzimy się, że rynek pozostawał, okay, w takiej niewielkiej konsolidacji i mieliśmy próbę do spodu, która się okazała stopami. No, tak naprawdę mieliśmy próbę do góry i tutaj czwartkowa próba wyjścia bardzo szybko w piątek zanegowana, tak? No to generalnie rzecz biorąc, te spody przynajmniej w kierunku tego ewentualnego over-under, czyli w kierunku 1,10, no teoretycznie powinny być rozgrywane. A powiem więcej, nie zdziwiłoby mnie 8,80, ok? I później w dół w kierunku luki po wyborach we Francji, to już tak stare dzieje, natomiast ta luka teoretycznie powinna zostać domknięta. No i tak to powinno nam się bardzo fajnie ułożyć od strony sprzedającej, tak? No to jeśli mówimy o stronie sprzedającej, to zejdźmy w takim razie na niższy horyzont czasowy. No i kwestia tego, że wydarzenia po payrollsach, no teoretycznie powinny być w czasie sesji za oceanem kontynuowane. I normalnie rzecz biorąc, to, co miało teoretycznie stanowić popyt, albo inaczej, co stanowiło w pewnym momencie popyt, po wybiciu w piątek, no teoretycznie powinno stanowić podaż, tak? Czyli ta podaż powinna zostać przetestowana. I co widzimy? No i widzimy, że ta podaż jest testowana, natomiast nie widać tu jakiegoś specjalnego odrzucenia. Tu jedno odrzucenie 3 godziny temu około, ok? I to tyle, tak? I prujemy do góry. I teraz w najnormalniejszych <laughs> warunkach handlowych, gdyby to nie był grudzień, gdyby to nie była połowa grudnia, gdybyśmy nie byli przed decyzją Rezerwy Federalnej, to teoretycznie rzeczywiście tutaj należałoby zejść na niższy horyzont czasowy i w okolicach tego 10,75, które w tej chwili testujemy, no próbować szukać tych shortów. Natomiast w związku z tym, że jakby nie zdziwi mnie, tak, podejście na wyższe poziomy, ja myślę, że to, na co należy zwrócić uwagę, to, o czym powinniśmy pamiętać, to kwestię tego, co miało miejsce w zeszłym tygodniu, ok? A mianowicie kwestia odrzucenia po słabym ISM Non-Manufacturing, czyli poza przemysłem, ok? No i dobre payrollsy, ok? I też kontynuacja. W związku z tym Ja nie mówię, że tego typu scenariusz będzie miał miejsce, ale ze względu na to, jaka pora roku, tak, wziąłbym sobie tą strefę i polował na tą strefę. Jeszcze raz, maksy odrzucone po słabym ISM poza przemysłem, a i maksy tutaj z payrollsów. I dopóki jesteśmy pod tymi poziomami, ok, wydaje się, że dolar w dalszym ciągu ma szansę. Nie zdziwiłbym się, gdybyśmy zobaczyli próbę ataku właśnie na te poziomy jeszcze przed Fedem, a na temat posiedzenia Fedu będziemy sobie rozmawiali. Pewnie Fed nie będzie miał wielkich możliwości do działania i tego typu zachowania. A wiecie co, no nie zdziwiłbym się, gdybyśmy zrobili spike dzisiaj w okolicach fixingu w Londynie. Może nawet jutro zaczęli się już cofać. Natomiast dopóki jesteśmy pod poziomami z zeszłego tygodnia, o których wspomniałem, przewadze sprzedający, a sytuacja ulegnie zmianie po zamknięciu dnia powyżej tych poziomów. Nie dajcie się złapać w pułapkę. Wszystkiego dobrego, do usłyszenia, do zobaczenia. Trzymajcie się ciepło. Cześć.